Szanowni Państwo, jak mówiłem, część praktyczna przed nami. Szanowni Państwo, widzimy tutaj produkty państwowe i produkty przez nas produkowane. Spójrzmy. Tu jest przykładowo, zaczniemy od papryki. To jest papryka państwowa. Ma ziarenka, dużo ziarenek, zobaczcie. Jest tych ziarenek. Każdy sobie będzie pozyskiwał i będzie chciał to wsiać. I to jest właśnie to jedno wielkie oszustwo. Ta papryka była pryskana 100 tysięcy razy, dlatego to nasienie się wyeksponowało, ale to nasienie już jest z genem samozniszczenia, czyli z terminatorem. Z tego nic nie będziecie mieć, gdyż to już jest bez wartości. Spójrzmy na jabłka. Tu są jabłka niepryskane. Te, które winny rodzić w sadach wielkopowierzchniowych. Jabłko niepryskane tak się dzieje. Tu, gdzie są pryskane jabłka, jest tak. Z tym, że to jabłko jest z naszego sadu niepryskanego, a te są z sadów państwowych, tych, gdzie nie było oprysku. My też nie robiliśmy oprysku, ale to jest stare gatunki jabłek. To nasionko winno dać początek dla drzewa. Patrzcie, tu wam położę, żebyście widzieli. Takie nasionko wsadzone do ziemi, z tego nasionka winno wyrosnąć drzewo. Tu, gdzie jest gen samozagłady, czyli terminator, z tego już nic nie urośnie, bo to zostało zniszczone. Zniszczone. Mało tego, owoców będzie coraz mniej, jeżeli skończą się opryski. Bez oprysku zostaje coś takiego. Dlatego musimy szukać starych gatunków drzew po to, aby te drzewa rodziły i aby te drzewa dawały nam owoc, a w tym owoce nasienie, z którego będziemy mogli odbudować następne drzewo. Spójrzcie, mówimy teraz o pomidorach. To jest pomidor państwowy, duży, dorodny i tak dalej. Ma też nasiona, ale one są też już z genem samozniszczenia. I widzicie, ten terminator w tych nasionach zostaje i rozprzestrzenia się na cały pomidor. To jedząc, wchłaniamy tą truciznę, która rozwala was i nas wszystkich od środka. Dlatego, że uważamy, że ładny pomidor, kolorowy, bo on jest rzeczywiście piękny, nie? Zobaczcie, on jest piękny. O, duży, dorodny. Tylko czy to jest zdrowe? Czy z tego nasienia uzyskamy ponownie krzak pomidora? Nie uzyskamy, gdyż gen zniszczenia, terminator, już jest w tym zainfekowany i między innymi jedząc go infekujemy też również do organizmu, bo nie wierzę w to, aby skoro jest w nasieniu, nie weszło to w nas. Tu mamy pomidory nasze, jak widzicie, mała jest ta głowienka i też są nasionka. I te nasionka po prostu pozyskujemy.
No niestety, jest to żmudna praca. Ja Państwu staram się przybliżyć, jak to w ogóle wszystko wygląda. Zobaczcie, trzeba przepłukać teraz ładnie te nasionka i te nasionka dadzą nam plon. To jest też nasz pomidor. Widzicie, o, też są nasionka i te nasionka możemy pozyskiwać po to, żeby stworzyć bank nasion. Bo jeżeli tego banku nasion nie będziemy mieć, to wszyscy po prostu zginiemy, jedząc to, co oferują nam korporacje, co oferują nam, może nie centrale nasienne, ale agencje nasienne. Jak wspomniałem w pierwszej części tego filmu, agencja jest od tego, żeby karać, a centrala jest od tego, żeby dawać zdrowe nasiona. Centrale zlikwidowali, powołali agencję. I tak wygląda mniej więcej całokształt tego naszego terminatora. No nie naszego. Robią to przede wszystkim konsorcja, robią to lobbyści, którzy niszczą każdą gałąź produkcji w Polsce i niszczą przy okazji nas, o czym w ogóle większość społeczeństwa nie zdaje sobie sprawy. Dlatego nie krytykujmy tych, którzy robią opryski na drzewach, gdyż oni muszą. Albo idą do likwidacji, albo opryskują. Tu jest towar niepryskany. Tutaj też jest niepryskany, tylko inne gatunki. Gatunki, które są obecnie, już są ze wszczepionym genem samozniszczenia. I dlatego apeluję do wszystkich Polaków, rodaków. Jeżeli macie stare gatunki drzew, przeszczepiajcie, kultywujcie tradycję tą, którą kultywowali nasi dziadowie i pradziadowie, a będziemy się odżywać zdrowo i będziemy żyć może troszeczkę dłużej, a nie z chorobami, które są infekowane w nas poprzez te podstawowe produkty warzywno-owocowe. Także, szanowni Państwo, ratujmy się jak możemy. Fundacja tworzy bank nasion starych gatunków. Pobieramy, robimy co możemy, ale my jesteśmy tylko maleńką jednostką. Wy wszyscy winniście się w to włączyć. Także tyle byłoby na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o owoce i warzywa. Wielu z Was powie, Kudlinski sobie dzisiaj kapelusz ubrał. Tak, jest to kapelusz snajperski, muszę Wam powiedzieć. Kto wie, czy nie trzeba będzie wrócić do poprzedniego zawodu, jeżeli taka sytuacja będzie dalej się rozwijać. Dziękuję bardzo.